I powstaje Wam piękny creme brulee. Jak zrobić creme brulee? Mówię ostatni raz, bo się mnie pytacie. Zrobię creme brulee nawet jedną ręką. 500 ml śmietanki, 30. Na indukcję, zaraz się rozpali. <laughs> Laska wanilii przepołowiona. 70 gramów cukru, albo kieliszek taki większy. Myrdam. Jak macie pastę waniliową albo cukier wanilinowy, to można tego nawet nie gotować, ale jak ze zwykłej laski, to niech śmietanka przejdzie smakiem, niech chwilę to potrwa. A i pamiętajcie, że samochód jest serwisowany w fantastycznej sieci Eurowarsztat i Nextdrive. I tam jak na przykład zostawicie samochód, to możecie wypożyczyć sobie hulajnożkę i do domu wrócić. <laughs> A oni zajmą się waszymi maszynami. <laughs> Śmietanka gorąca, to ją teraz studzimy, żeby miała około 70 stopni. Chwilę na balkonie postała. <laughs> Wrzucamy żółtka. Na 500 ml 6 żółtek. Sos angielski praktycznie, no. Myrdam. Na blaszce mam tu 4 kokilki. Wlewam, no tyle mam, pewnie więcej by było, z 6, 7 by wyszło, ale no tyle mam, więc tyle wlewam. Jak zrobić na indukcji creme brulee? Nie da się. Potrzebujemy kąpiel wodną. Blaszka, w środku jest woda, naokoło kokilek i do piekarnika. 140 stopni 30 minut albo godzinę bez kąpieli wodnej 100 stopni. Ot, cała historia. Zaraz pokażę Wam, jak będzie to wyglądało na końcu. <laughs> Jeszcze nie. Już jest dobra. Kąpiel wodna to trochę inna niż taka kąpiel. <laughs> Creme brulee wystudzony, cukier brązowy. I to najlepiej na dwa razy do creme brulee. Czyli tak, raz, robić tak i drugi raz. Ot, widzicie? I nadmiar wstrząknąć, żeby była taka. I dwa sposoby przyrządzenia kremu brulee. Pierwszy, palnik do kremu brulee. Ot i opalamy. Opalony. Drugi, indukcja, łyżeczka, podgrzewamy na indukcji łyżeczkę, bo jak nie macie łyżeczki, to możecie to robić taką rzeczą do oznakowania bydła. <laughs> No, widzicie? O. <laughs>